Witam. Zawieszenie Ford Mondeo M K cztery. Tak wygląda z dwa tysiące siódmego roku zawieszenie. Stan blacharski też możemy tu widzieć. A ten samochodzik cały, pomimo że z-, zmieniałem tutaj elementy zawieszenia, ale też samochodzik cały konserwowałem, piaskowałem różne elementy, które się nadawały. O, o takie jak ten, to już się nie nadawał, to już wymieniałem. No troszkę szkoda mi było tego czasu, bo to auto nigdy nie będzie antykiem. Wolałbym te siły i czas poświęcić jakiemuś antykowi, przynajmniej by coś się uratowało dla historii. A to auto, to auto i tak za kilka lat będzie na złomie jako odpad, jeszcze trudny odpad do zutylizowania. Pewnie tak to będzie nazwane. O, tu wymieniałem też te, nazywają to cukierki. O, te tule, tuleje tu są na nich. No i do tego jest specjalny przyrząd, on kosztuje około sześciu stówek, ale powiem, że nie jest to konieczne, żeby aż taki sprzęt kupować. Tylko że ja miałem ułatwione zadanie, bo miałem, y, wahacze, te wzdłużne wahacze wyciągnięte, dlatego mi to było łatwiej, y, zamontować. No, wymontować to wiadomo, trzeba tak o, tak wymontowywać, ponieważ tu jest tak cienka ścianka, to jest blaszka, co można by było prawdopodobnie w ręku zgnieść. <clears throat> Ważne jest ustawienie tych, y, tych, y, elementów. Tam na wahaczu jest takie, ja pokażę na przykładzie tego, takie wcięcie i na, do tego wcięcia trzeba ustawić poziomo ten cukierek. Trzeba też tak uważać, żeby się o nie pomylić tak czy tak, albo tak lub tak. Trzeba dobrze na to zwrócić uwagę, bo tu potem o, gwint jest w górę albo w dół by nam się zrobił. No i już by był problem. A drugi raz to wyciągać nie jest, nie byłoby łatwo, raczej byśmy to o, uszkodzili tak jak to.
Poza tym powiem jeszcze, co jeszcze mogę o tym zawieszeniu powiedzieć, że <clears throat> jest to trudne zawieszenie do zrobienia. Może nie w tym sensie, żeby to złożyć, ale ważne jest, żeby to wszystko dobrze ustawić. Nawet tu popatrzmy. Tu jest duża tolerancja. Duża, bo tu jest yy, dziesiątka czy dwunastka śruba. No, ale przy skręcaniu to nam tak chodzi. O, tak. Także możemy w różny sposób to dokręcić. Także nie, nie obędzie się na pewno bez, bez potem regulacji całej, całej zbieżności i geometrii zawieszenia. No tutaj jeszcze pokażę, o jak wymontowywałem. To po prostu trzeba było wyciąć, bo gumy się w środku obracały. Tak samo tutaj. O, to jest auto z dwa tysiące siódmego roku. No sworznie były jeszcze dobre, ale tu gumy już były rozwalone. O, te elementy tak samo wycinałem, bo się wszystko w środku obracało. Tu przy odkręcaniu też się urywały gwinty. <clears throat> Tak jak tych elementów już nie, nie piaskowałem, bo się nie opłacało, kupiłem nowe. O, jeszcze pokażę, jak to wygląda na samochodzie. Tu już trochę jest pomontowane. Tu akurat robiłem wszystko na połysk, żadnymi bitumicznymi środkami ani barankiem, tylko epoksyd i na połysk. No, zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to za lata, za kilka lat będzie wyglądało. Tak to wygląda mniej więcej z tyłu. No, dużo roboty i czasu to wymagało. Czy się opłaci, to nie wiem. No może kilka lat będzie spokój. No tu mam jeszcze w bagażniku takie różne cudowne środki do profili zamkniętych, bo chcę to wszystko przede wszystkim w profilach jeszcze tą rdzę zabić, bo wiadomo, że po zewnątrz wszystko popsikać to jeszcze nie koniec, ale ważne jest, bo rdza wychodzi od środka. No tu jeszcze druga strona. To tak nie ma połysku teraz, bo wszystko gdzieś taką, taką wilgocią oblazło. Z kanału chyba. Tak, z kanału ta wilgoć. Niedobrze.
Także tu było większość elementów były piaskowane i potem malowane epoksydem przemysłowym. No i tu jeszcze po zewnątrz, na po, po wierzchu na połysk jest wszystko pojechane. O, tu są jeszcze mimośrody. Też mi się pourywały przy odkręcaniu. To jest ważna rzecz, że, żeby tu też wszystko ładnie poustawiać. Tu, tak jak mówiłem na początku, tu na tych śrubach jest bardzo duża tolerancja. No nie możemy się odważyć, że po prostu to poskładamy ładnie i uda nam się i będzie wszystko dobrze chodziło. Nieprawda. A nie mówiąc na mocowaniu tylnej belki na tych śrubach tutaj, o. Tu jest dwa albo trzy centymetry możliwości przestawiania. Także nie uda nam się wszystko ładnie poskładać, żeby te koła z tyłu przypadkowo, żeby te koła dobrze nam szły. No i jeszcze chyba dość ważna sprawa. Wszystkie takie elementy, które potem będziemy skręcać, tak tu na tych wahaczykach, żeby to zrobić już na opuszczonych kołach. Opu- założyć koła, opuścić samochód. Nie wiem, no może lekko dociążyć, tak jak najczęściej tam jest w tym samochodzie. I wtedy dopiero poskręcać te śruby, żeby te tuleje potem nie cierpiały, nie były skręcone niepotrzebnie w jedną czy w drugą stronę, tylko tak by miały ten punkt zero. O, tu jest jeszcze ta śmieszna kontrola trakcji, o, przykręcona tutaj do wahaczyka, tu do wahaczyka, a tutaj na stałe do belki. Też miałem chwilę zastanawiania się, jak to było, bo sobie na szybko odkręciłem. A tu jednak potem trzeba to jakoś ustawić. Jeszcze pokażę tutaj przednie zawieszenie. Przednie zawieszenie tak samo jest wszystko wy, wypiaskowane i pomalowane. No myślę, że to na chwilę będzie.
Nawet przekładnia kierownicza była tak zardzewiała, że pewnie niedługo by przebiło na drugą stronę i olej by się wylewał z niej. Naprawdę. Już takie ubytki miała. A tu przy okazji wymieniłem łącznik elastyczny, bo się okazało, że też już był zniszczony. Także wymagało to trochę pracy. No ale jakiś tam efekt, powiedzmy, jest. A czy to będzie w praktyce dobrze yy, zabezpieczało przed korozją, czy ten metal nie będzie się mścił i nie będzie coś wychodziło od spodu, no to czas pokaże. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam.